Łupieżcy umysłu pełnili ogromną rolę w fabule Baldurs Gate trzy, jednak co tak naprawdę o nich wiemy? Czy mają swoich bogów? Jak wygląda ich kultura i jak zbudowane jest ich społeczeństwo? Co by się stało, gdyby któryś z nich zamiast mózgu inteligentnej istoty zjadł mózg jakiegoś zwierzęcia? I w końcu, czy skoro nowe osobniki tej rasy powstają z kijanek, które przemieniają swoich nosicieli w łupieżców, to jakby wyglądał osobnik tej rasy powstały ze smoka albo z gnoma? Jak tylko ich zobaczyłem, to miałem mnóstwo pytań i w grze nie dowiedzieliśmy się zbyt wiele, jako że to wciąż bardzo tajemnicza rasa, ale jakby poszperać troszkę głębiej w innych książkach, wywiadach czy nawet opisach kampanii D and D, to jednak dokopiemy się do pewnych informacji na ich temat. Dlatego też dzisiaj opowiemy sobie o tym, czego mogliście nie wiedzieć o łupieżcach umysłu. Nie wiemy, skąd pochodzą i czy od zawsze tu byli, ale bez wątpienia jest to bardzo stara rasa. Pojawiali się oni już w zapiskach historycznych z czasów jeszcze przed wieloma młodszymi rasami, więc poprzedzają oni wszelkie spisane dzieje, a sami Illithidzi, bo tak też się nazywają, wydają się być tak starożytni, że nie mają już nawet wiedzy na temat swojego pochodzenia. Do dzisiaj wśród uczonych panują ogromne kłótnie i spory odnośnie tego, czym są i skąd przybyli łupieżcy. Jedno ugrupowanie uważa, że są to istoty z dalekiej przeszłości, czyli najpewniej czasów końca świata. Istoty niesamowicie rozwinięte technologicznie, które zepchnięte na skraj unicestwienia cofnęły się w czasie, by zapobiec swojej zagładzie i zaczęły tym samym tworzyć swoje imperia w naszym dedekowym świecie. Inni mędrcy z kolei uważają, że łupieżcy umysłu to najzwyczajniej zmutowani ludzie, którzy przybyli tutaj z gromady Astromundi. Jest to jeden z układów planetarnych w tym świecie i o ile w skrócie wam przybliżę, jak to tutaj wygląda, o tyle pełną kosmologię tego uniwersum sobie zostawimy na inny film, bo jest to bardzo ciekawy i obszerny temat. Na razie wiedzcie, że Toril, czyli planeta, na której rozgrywa się Baldurs Gate oraz wszystkie inne układy planetarne w D and D należą do jednej wielkiej sfery, czyli sfery materialnej. Poza nią mamy też inne, nazwijmy to wymiary egzystencji, które mogą się na przykład wzajemnie przenikać. I tak oto widziany przez nas Avernus, będący domem dla wszystkich diabelskich istot, nie istniał w naszej sferze materialnej, a był po prostu pierwszą warstwą dziewięciu piekieł, czyli właśnie warstwą innej sfery egzystencji. Wszystko razem stanowi jedno wielkie multiversum i wydaje mi się, że na początek takie skrótowe przedstawienie powinno wam wystarczyć do zrozumienia, gdzie się w ogóle obracamy. Więc Astromundi znajduje się tutaj, a Toril tutaj. Nie są to jednak jedyne teorie i głosy o tym, że łupieżcy nie pochodzą z Astromundi, nie są wcale takie nieliczne, bo istnieją też uczeni, którzy uważają, że łupieżcy pochodzą z całkowicie innej sfery egzystencji, czyli dalekich sfer. Wymiaru będącym tak bardzo innym od naszego, że był on niemożliwym do opisania. Do tego wymiaru klasyfikowane właśnie są aberracje, czyli istoty nienaturalnego pochodzenia i przykładem takowej może być tutaj chociażby Beholder.
Ale niezależnie od tego, skąd pochodzą, jest to rasa, która niezaprzeczalnie przez pewien okres była najsilniejszą siłą na świecie. Siłą, która stworzyła imperium na tyle rozległe, że ich wpływy wykraczały poza wymiar materialny. Zdominowali oni zewnętrzne sfery, czyli sfery żywiołów oraz sfery astralne. Tak naprawdę poza ich zasięgiem były jedynie te zewnętrzne, a dzięki zaawansowanej technologii potrafili oni się przenosić między poszczególnymi sferami. Pewnie większość z was mogła to już zobaczyć na własne oczy w Baldurs Gate trzy, kiedy to na chwilę statek, którym się poruszali łupieżcy pomiędzy sferami, czyli Nautilid, wskoczył do Avernusa. Na pewno można więc sobie zadać pytanie, co doprowadziło do ich tak potężnej pozycji i dlaczego tak mocno urośli w siłę. Oraz także co doprowadziło do ich upadku. Otóż łupieżcy umysłów nie bez powodu są tak nazywani. Były to istoty, które żywiły się mózgami i potrzebowały ich, żeby przetrwać. W momencie, w którym ich macki oplatały głowę ofiary, uwalniały się enzymy trawiące czaszkę i mózg. Wszystko po to, żeby zęby mogły później zrobić całą resztę. Dla łupieżców jednak nie stanowiło to tylko posiłku, ale i źródło informacji. Otóż każdy pożarty umysł zapewniał im wspomnienia i wiedzę byłego właściciela. Po upadku ich wielkiego imperium często to wykorzystywano do zwiadów na nowych terenach, bo zamiast skradania wystarczyło pochwycić całą pamięć jednej osoby, żeby poznać wszystkie potrzebne informacje. Poza tym wielu ludzi uważa ich za świetnych czarodziejów, co jednak jest nieprawdą, bo Illithidzi nie używają magii, a mocy psionicznych. Nie jest to magia, a raczej umiejętność wykorzystywania mocy swojego umysłu i nadawania mu formy. Skupiania go, żeby mocą swojego własnego mózgu kontrolować świat zewnętrzny i żeby robić takie rzeczy jak chociażby telekineza, telepatia, lewitacja lub nawet manipulacja materią. Choć każda rasa potrafi się w pewnym stopniu tego nauczyć, to Illithidzi opanowali tę sztukę do perfekcji. Co prawda nie jest prawdą, że łupieżcy nigdy nie używali magii, bo jednak możliwym było i zdarzały się takie przypadki, żeby łupieżca urodził się z darem magicznym, umiejąc rzucić nawet pewnego rodzaju zaklęcia. Było to jednak powszechnie pogardzane wśród tej rasy. Nienawidzili oni magii i dążyli do tego, żeby całkowicie ją wyeliminować ze świata w momencie, w którym odbudują swoje imperium. Miało to związek z tym, że potrafiący czarować osobnik tej rasy był siłą rzeczy inteligentniejszy, a tym samym bardziej odporny na psionikę, co pozwalało mu oprzeć się wpływom oraz kontroli starszego mózgu, czyli bytu, który kontrolował daną kolonię. Łupieżcy bowiem nie mieli wolnej woli i wszyscy byli podporządkowani pod władzą, którą roztaczał mózg. Działało to na zasadzie trochę takiego jednego wspólnego umysłu roju, ale zdarzały się właśnie przypadki, kiedy to łupieżcy właśnie za sprawą magii wyrywali się z sideł kontroli. Kontroli, która nie tylko dotykała łupieżców umysłu, bo oni sami również byli biegli w tej sztuce i również potrafili ją wykorzystywać. Najczęściej na jednego osobnika przypadało średnio dwóch niewolników innych ras, bo opanowali oni tę sztukę na tyle, że potrafili nawet kontrolować umysły i myśli innych istot, zmieniając ich właśnie w niewolników, którzy sprowadzali się do bycia albo siłą roboczą, albo chodzącymi przekąskami. I to właśnie ta rzecz była zarówno ich największym motorem napędowym w rozwoju imperium, jak i powodem ich upadku.
Gdy byli u szczytu swojej potęgi, jedna z ras im podległych wyzwoliła się spod niewoli – Githyanki. Ich zemsta była tak dotkliwa i wściekła, że w jej konsekwencji cała rasa łupieżców umysłu została niemal wytępiona i znalazła się na krawędzi wymarcia. Niszczona była forteca za fortecą, żeby nie pozostał po nich nawet ślad, a ocalałe jednostki łupieżców dotarły i ukryły się w sferze materialnej, gdzie zaszyły się w odmętach podmroku. Najwidoczniej to tam byli względnie bezpieczni już poza radarem Githyanki. Było to też im na rękę, bo nienawidzili oni światła i choć świetnie widzieli w mroku, to nie mogli przebywać w pełnym słońcu bez jakiejkolwiek ochrony. Widzieli wtedy gorzej i choć nie było to dla nich zabójcze, jak chociażby dla wampirów, o tyle było bardzo nieprzyjemnym doświadczeniem. Oczywiście jako że podstawą ich diety są mózgi inteligentnych istot, to łupieżcy musieli też polować i z tego też powodu czasami ich napotykano w Faerunie, co przeradzało się w konfrontację z tutejszymi rasami. Naturalnie budzili oni ogromne zaciekawienie, więc kiedy Illithidzi padali w boju, to przeprowadzono na nich eksperymenty oraz badania. Stąd też wiemy co nieco o ich anatomii i pewnych bardzo ciekawych kwestiach związanych z ich biologią. Skóra łupieżców bowiem jest pokryta śluzem, który nawilżał ich ciało i nie pozwalał tlenowi przeniknąć głębiej. Poza tym miał bardzo potężne właściwości antymagiczne. Sprawiało to więc, że sami Illithidzi byli dosyć odporni na magię, ale przy tym też ten sam śluz bardzo wzmacniał ich zdolności psioniczne. Eksperymenty wykazały, że łupieżca obdarty z tego śluzu miewał problemy ze swoimi mocami psionicznymi i zdolnością do przenikania w inne sfery egzystencji. Wydawać by się mogło, że inne rasy mogłyby wykorzystać ten śluz do własnych celów, ale nic bardziej mylnego, bo wszystkie badania przeprowadzone w tym celu zakończyły się porażką. Najwidoczniej ten śluz miał zastosowanie tylko dla samych Illithidów. I właśnie to jedzenie mózgów inteligentnych istot powodowało, że ten śluz mógł się wydzielać. Przeciętny łupieżca potrzebował do normalnego funkcjonowania średnio jednego mózgu na miesiąc. Oczywiście mógł też jeść inne rzeczy i tak oto organy wewnętrzne stanowiły częste pożywienie wśród łupieżców, ale jedynie mózgi inteligentnych istot posiadały wszystkie elementy potrzebne do ich przetrwania. Oczywiście mówimy tutaj o humanoidalnych, inteligentnych istotach, chociaż zdarzały się rzadkie przypadki, kiedy to mózgi niektórych inteligentniejszych zwierząt, jak na przykład psów, kotów lub niedźwiedzi, również mogły w pewien sposób odżywić tę rasę. Jednak jak już mówiłem, była to rzadkość, a po około miesiącu braku jedzenia łupieżca stawał się coraz słabszy, aż po czterech miesiącach umierał. Więc skoro przeciętny przedstawiciel tej rasy żył średnio sto dwadzieścia pięć lat, to tylko pomyślcie, ile mózgów inteligentnych istnień musiał przy tym zabrać, żeby przetrwać. Jeśli to policzymy, to wychodzi średnio około tysiąc pięćset. Robi wrażenie. Więc skoro mówiliśmy już o ich diecie, to warto też wspomnieć o tym, jak się rozmnażają, bo Illithidzi nie mają podziału na płeć i przypominają sobą raczej morskie stworzenia. Nie tylko pod względem wyglądu i anatomii, ale również i reprodukcji. Raz lub dwa razy w życiu, podobnie jak ryby, produkują setki jaj, które składane były w specjalnym zbiorniku, w którym przebywał starszy mózg. Wkrótce później z jaj wykluwały się kijanki.
Istoty te żyły w taki sposób średnio dziesięć lat, aż do osiągnięcia przez nich dorosłości. W tym czasie walczyły między sobą w zbiorniku o pożywienie i tylko najsilniejsze mogły przetrwać. Natomiast te, które w tym procesie umierały, stawały się albo pożywką dla nich samych, albo pożywką dla mózgu zamieszkującego dany zbiornik, więc nic w przyrodzie nie ginęło. Co ciekawe, w tym okresie tak naprawdę za bardzo nie zmieniają one swojej formy i rosną ledwie kilka centymetrów. Gdy dojdą już do tego momentu, są gotowe na ceremorfozę, czyli moment umieszczenia ich w żywym osobniku innej rasy. Dalej kijanki zakopują się w mózgu swojego gospodarza, wyżerając powoli szarą tkankę. Proces ten trwa kilka godzin i jest jedynym momentem, kiedy można go jeszcze odwrócić oraz uratować zainfekowanego, zabijając nieproszonego gościa. Co prawda przez umiejscowienie kijanki jest to bardzo trudne, więc najprostszym rozwiązaniem jest dosyć radykalna metoda roztrzaskania głowy żywiciela razem z pasożytem, po czym wskrzeszenie nieszczęśnika za pomocą zaklęć zmartwychwstania. Co do innych szkód, to do tego dalej można było użyć magii leczącej. Jeżeli natomiast mózg zostanie zastąpiony już przez kijankę, to od tego procesu nie ma odwrotu. Choć ciało będzie cały czas żywe, to wszelka osobowość poprzedniego gospodarza w tym momencie umiera. Kijanka całkowicie przejmuje stery i rozpoczyna się drugi etap ceremorfozy. To już jest jej ciało, więc w przeciągu tygodnia następują w nim zmiany, po to, żeby finalnie dokonać transformacji w pełnoprawnego łupieżcę umysłu. Nieważne jaką płeć i jaką miał rasę stary gospodarz, bo te rzeczy nie będą wpływać na wygląd nowego łupieżcy. Jest to po prostu nowe stworzenie, a nie mutacja. Oczywiście mówimy tu o przypadkach nadających się do przejścia ceremorfozy, bo były rasy, które takowej przejść nie mogły i nie nadawały się na gospodarzy dla kijanek. Często kończyło się to zarówno śmiercią żywiciela, jak i pasożyta, a czasem stworzeniem innej, dziwnej istoty nie będącej łupieżcą umysłu. W ten oto sposób powstawały takie anomalie, jak chociażby zainfekowane mackowate smoki pożerające mózgi lub wiele innych ciekawych tworów, o których opowiemy sobie w następnym odcinku. Tak naprawdę kluczowe tutaj były też dwa czynniki: wzrost i waga gospodarza. Musiały być one w przedziale dla wagi od pięćdziesięciu dziewięciu do stu dwudziestu kilogramów, a w przedziale wzrostu od około metra sześćdziesiąt do około metra dziewięćdziesiąt. W stworzeniach, które się nie mieściły w tych przedziałach, ceremorfoza postępowała albo zbyt szybko, albo zbyt wolno, co doprowadzało w konsekwencji do śmierci obu tych istot. Tak naprawdę ze względu na ich anatomię, sugerującą raczej morskie pochodzenie, wierzy się, że ceremorfoza jest dosyć nowym stadium w ich ewolucji. W czasach początków tej rasy wyglądało to trochę inaczej, aczkolwiek tutaj możemy jedynie teoretyzować, bo jest to rzecz, która nie jest zbadana w tym świecie. Natomiast proces samej przemiany, co ciekawe, obarczony jest też ciekawą legendą wśród osobników tej rasy. Z reguły po tym procesie nie pozostawał żaden ślad po starym gospodarzu, ale zdarzały się przypadki, gdy łupieżca zachowywał pewne tiki bądź cechy charakteru po starym ciele. Taka perspektywa przerażała Illithidów i kiedy tylko odkrywano cokolwiek, co nie pochodziło od samego łupieżcy, to desperacko z tym walczono. Niektórzy byli zabijani od razu, a niektórzy czasami nawet nie do końca byli tego świadomi. Dla innych było to bardzo traumatyczne przeżycie.
Wierzono bowiem, że jeśli kiedyś pojawi się istota posiadająca pełne wspomnienia poprzedniego życia, pełną świadomość i tożsamość, doprowadzi to do końca Illithidów i istota ta będzie dla nich zgubą oraz całkowitym unicestwieniem. Tyle jeśli chodzi o powstawanie nowych łupieżców umysłu, ale jest jeszcze jedna rzecz, bo w związku z kijankami zdarzały się jeszcze bardzo ciekawe przypadki. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, co by się stało, gdyby pozostawić kijankę samą sobie z dostępem do źródła pożywienia w tym zbiorniku i nigdy nie przeprowadzić ceremorfozy? Jest to trochę tabu w środowisku łupieżców, ale okazuje się, że kijanki te nie umrą, a zaczną rosnąć w trochę inny sposób niż w przypadku typowego znalezienia gospodarza. Jest to rzecz, do której żaden łupieżca ani starszy mózg nie chciałby doprowadzić i nigdy świadomie nie pozwolono, żeby coś takiego miało miejsce, ale czasami, kiedy ich kolonie były niszczone, na przykład przez nieświadomych poszukiwaczy przygód, zdarzały się przypadki, kiedy nienaruszone zbiorniki wypełnione kijankami pozostawały bez opieki. Kijanki w nich rosły do wieku, w którym mogły przejść ceremorfozę. Jednak gdy takowej nie było, rosły dalej, po to, żeby zmienić się w coś, o czym opowiemy sobie w następnym odcinku. Dzięki za uwagę, łapki oraz suby, no i przede wszystkim podziękowania dla patronów, bo poprzednim razem nie wspomniałem o tym słownie, ale wpadł nam pierwszy patron, Tymoteusz Bar. Bardzo dziękujemy, serdeczne serducho dla ciebie i do zobaczenia. Widzimy się następnym razem, widzowie, cześć!